Jeśli szukasz prostego, efektownego tortu na rodzinne spotkanie czy urodziny, ten czekoladowy przepis będzie idealny. Miękki, puszysty biszkopt czekoladowy przełożony lekkim czekoladowym musem i orzeźwiającą warstwą malin. Nie jest przesłodzony, a maliny idealnie uzupełniają głębię czekolady. Z jego przygotowaniem poradzisz sobie nawet jeśli nie masz za dużego doświadczenia w pieczeniu. Jajka i cukier ubijam razem przez 15 minut na średnich obrotach miksera. Piana na koniec ma być jasna, puszysta i bardzo sztywna. W międzyczasie mąkę, proszek i kakao mieszam razem. Po 15 minutach ubijania, kiedy piana wyraźnie już zwiększy swoją objętość, dolewam olej, a potem w kilku podejściach przesiewam wymieszane wcześniej suche składniki. Gotowe ciasto przelewam do tortownicy, wyrównuję i wstawiam do wcześniej nagrzanego piekarnika. Biszkopt piekę na drugim poziomie od dołu, u mnie jakieś 40 minut, ale to zawsze zależy od piekarnika. Po upieczeniu biszkopt od razu wyjmuję z piekarnika, potem studzę i wyjmuję z formy. Zazwyczaj piekę go dzień przed robieniem tortu, więc po wystudzeniu zawijam folią i odkładam w chłodne miejsce, chociaż przez jeden dzień można go zostawić również na blacie, nic mu się tam nie stanie. Następnego dnia maliny i cukier podgrzewam razem, aż zaczną się gotować. Żelatynę zalewam zimną wodą i odstawiam na 10 minut, żeby napęczniała. Szklankę zimnej wody i sok z malin mieszam razem z mąką ziemniaczaną. Do gotujących się w garnku malin dodaję trochę soku z cytryny i wlewam rozmieszaną mąkę. Całość zagotowuję. Kiedy maliny się ponownie zagotują, wyłączam ogień. I teraz dodaję namoczoną żelatynę i mieszam do całkowitego rozpuszczenia żelatyny, już niczego nie podgrzewając. Następnie całość przykrywam i odstawiam. Maliny są gotowe do użycia w momencie, kiedy nabiorą konsystencji gęstego dżemu. I jeszcze nasączenie, mocna kawa, może być też herbata, sok z malin i cytryna. Mieszam razem. Jeśli poncz będzie za mało słodki, można go dosłodzić cukrem albo dodać więcej soku z malin. I jeszcze mus czekoladowy. Najpierw żelatynę zalewam zimną wodą. Po około 10 minutach podgrzeję ją w mikrofalówce po to, aby się całkowicie rozpuściła. Ale jeśli ktoś nie chce używać mikrofalówki, można też naczynie z żelatyną wstawić do gorącej wody i mieszać do momentu, aż żelatyna całkowicie się rozpuści. Czekoladę i masło rozpuszczam nad gotującą się wodą. Tutaj bardzo ważne jest to, aby wody było niedużo, aby gotować ją powoli i nie może ona dotykać dna miski. Kiedy wszystko się rozpuści, dolewam jeszcze żelatynę i mieszam krótko. Następnie miskę zdejmuję z garnka i odstawiam na chwilę na blat i od razu schłodzoną śmietankę z cukrem ubijam na sztywno. Najpierw powoli, żeby nie chlapało, a w miarę jak się śmietanka zaczyna gęstnieć, zwiększam obroty miksera do najwyższych możliwych. Kiedy śmietanka jest już ubita, po 2-3 łyżki dodaję ją do rozpuszczonej czekolady, za każdym razem dokładnie mieszając.
I teraz pierwszy z trzech blatów biszkoptu nasączam. Wykładam połowę malin i mniej więcej 1/3 czekoladowego musu. Całość przykrywam drugim blatem biszkoptowym, nasączam. Wykładam pozostałe maliny i znów 1/3 musu czekoladowego. Na to idzie ostatni blat i pozostałe nasączenie. Na wierzch wykładam jeszcze jakieś 2-3 łyżki kremu, całość wyrównuję i zawijam w folię. Następnie taki tort wstawiam do lodówki na całą noc. Krem czekoladowy, który mi pozostał, przekładam do pojemnika i również wstawiam go do lodówki razem z tortem. A tak prezentuje się to następnego dnia. Tort jest już zastygnięty, można go bezpiecznie wyjąć z rantu i usunąć folię. I teraz wierzch dekoruję pozostałym kremem, tym, który był w pojemniku. Do dekoracji używam rękawa cukierniczego i tylki 1M. I jeszcze na wierzchu znajdą się świeże maliny i kawałki kiwi. Jeśli tak jak ja zdecydujesz się na użycie świeżych owoców, to najlepiej ułożyć jest je na torcie w ostatniej chwili przed podaniem, po to, aby zachowały swoją świeżość. A potem już można kroić. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. W każdej z nich są najlepsze, sprawdzone również przez Was przepisy na ciasta i inne słodkie wypieki. Do każdego przepisu są zdjęcia, dokładny opis przygotowania oraz film pokazujący wykonanie ciasta krok po kroku. Kup pakiet już teraz w promocyjnej cenie na sklep.orchideli.com. Zapraszam.